Przylecieliśmy tu we dwóch, żeby zawiązać sojusz z wami przeciwko złym kosmitom.
Rozumiem, ale nie mam teraz do tego głowy. Moja jedyna córka niedawno została uprowadzona przez naszych wrogów z ciemnej strony planety. Pożyczę ci mój skuter leśny, bo dobrze ci z oczu patrzy.
Ta zielona szybka robi robotę.
Tylko nie zarysuj skutera, bo cenię go bardziej od mojej córki.
Zadbam jako firmowy.
Świetnie. Jak już będzie po wszystkim, to zapraszam was do mojego zamku. Nasza dewiza to król, honor, planeta.
No spoko, a jak to się odpala w ogóle?
No normalnie, przekręcasz prawą manetkę i lecisz na pierwszym biegu. A żeby zahamować, to trzeba przekręcić...
Cholera, mogłem zaczekać, aż powie, w którym kierunku odlecieli.
Ja bym zapytał bardziej, jak się tym hamuje.
No co ty, hamuje się jak każdym pojazdem. Trzeba po prostu wytracić prędkość.
Majorze, uwaga!
Kurwa. <coughs> Uff. Dolecieli.
No rzeczywiście, ma pan rację z tym hamowaniem. U mnie na rowerze wygląda tak samo.
A wy czego tu? Mówiłam, że nie jestem głodna.
Już na pierwszy rzut oka wygląda, że kłamiesz.
Chcesz mi powiedzieć, śmieciu, że jestem gruba? Jeszcze wczoraj prawie zrzuciłam dwa kilogramy.
Mam nadzieję, że wychodząc z kibla nie zapomniałaś spuścić wody. Ja po ostatnich urodzinach to tak pięć kilo zrzuciłem. Ale dupsko piekło mnie przez dwa tygodnie.
Eee.
Ej, a ty nie jesteś tą księżniczką, co ją porwali?
A co cię to obchodzi, męska szowinistyczna świnia?
Aha, czyli tak się bawić będziemy? Dobra, wstawaj, Jessica, uratuję cię i będziemy to mieli z głowy.
Twój stary, Jessica! Nie będziesz mi ratować, męska szowinistyczna świnio! Sama się uratuję! Albo i nie! Jak będę chciała! Nie potrzebuję facetów do tego! A właściwie do niczego!
Majorze, ona jest jakaś taka dziwna. Chyba nie lubi facetów.
Gdybym nie wiedział, że jest księżniczką, to bym pomyślał, że jest feminoidem. Słyszałem, że potrafią wgryźć się w jaja na dziesięć różnych sposobów.
Chyba nie chciałem tego wiedzieć.
Ha! Boisz się prawdziwej kobiety! Zeżarłabym cię w całości!
No, w to akurat jestem w stanie uwierzyć.
Mam jaja większe od ciebie!
Znam taką jedną, co miała jaja większe ode mnie. Ale od operacji wkurwia się, że dalej nazywam go Bogdan. Baxton. Osobiście myślę, że ona nie lubi facetów, bo żaden jej nie chciał. Zresztą spójrz na ten ryj. Wygląda jak pizza. Tu nawet S M S o treści pomagam nie pomoże. Kryj się!
Słuchaj, Kamil, wiesz co? Jestem taki szczęśliwy. Chodzi o moją siostrę. Właśnie się dowiedziałem, że po trzech latach starania moja siostra wreszcie będzie miała dziecko.
No brawo, brawo, pewnie jesteś z niej dumny, co?
No stary, jeszcze jak? Po tylu latach. Wreszcie będę ojcem. Zawsze o tym marzyłem.
No to myślę, że chłopaki się ucieszą, że jednak nie będzie robiła testów.
Mówiła, że są dla niej za trudne.
Przykro mi, jeszcze się nie przywitaliśmy, a już się musimy pożegnać.
Darek, leć po posiłki!
Kamil, no co ty? Przecież dopiero jedliśmy.
Dlaczego ją porwaliście?
Czego to się nie zrobi dla pieniędzy?
No, są nawet ludzie, którzy dla nich pracują.
Zapłacę wam w ołowiu, durne zjeby. Baxton, zapamiętaj sobie. Są tylko dwa typy ludzi na świecie. Ci, którzy kochają eksplozję i ci, którzy jeszcze nie wiedzą, że kochają eksplozję. Którym jesteś?
Zdecydowanie tak.
Dobra, właśnie uzbroiłem ładunek wybuchowy, który rozpierdzieli wszystko w promieniu jednego piętra.
Dobrze, że jesteśmy na czwartym piętrze. Gdybyśmy byli dwa niżej, to trochę bym się bał.
Wybuch nastąpi za kilkadziesiąt sekund lub kilkanaście. Nie jestem pewien, bo guziki wciskałem na pałę. Więc radziłbym się wszystkim ewakuować. Idziesz z nami, kobieto, czy nie?
Nie idę, tak będę siedzieć. Sama se poradzę. Widzicie kobietę, to od razu se myślicie, że trzeba jej pomóc, co? Niespodzianka! Nie tym razem, kukoldy pieprzone. Ja zostaję.
Widzisz, Baxton, jak dasz babie możliwość wyboru, to może nie w większości, ale za to zawsze wybierze źle. Pora na twoje pierwsze szkolenie ASAP. Co robimy?
Nie jestem pewien. Waham się między negocjacjami z tą babą, to znaczy księżniczką, a wysraniem się w kącie na dywan.
Czemu akurat na dywan?
Nie będę srał przecież na podłogę. Nie tak mnie matka wychowała.
Lepiej przemyśl to jeszcze raz, bo musimy stąd szybko spierdalać.
Majorze, na dole widziałem jakieś pojazdy. Może by tak windą w dół.
No lepiej na dół niż w bok. Dobrze kombinujesz, bo tym to już raczej nie polecimy. Idziemy bez gadania.
Nie będziesz mi mówić, jak mam żyć. Sama wiem lepiej, co mam robić. Zostaw mnie!
Baxton, pomógłbyś? Kurwa, ile ty masz wzrostu?
Tyle, ile trzeba. sto czterdzieści pięć centymetrów.
Taka mała, a ledwo cię dajemy radę ciągnąć.
A ty? Pewnie nawet sto dziewięćdziesiąt nie masz. Frajer jesteś, a nie mężczyzna.
Ile ty ważysz, kobito?
Ważę niewiele mniej niż stoję. Tylko sto czterdzieści kilo.
Tak, chyba w euro.
Ała, ała, aj.
I co, wszystko dobrze?
Tak. Zesrałem się.
Gratulacje. A ty, Jessica, jak dla mnie, to nie musisz się w ogóle odzywać. Ważne, że za niedługo będziemy u króla i sojusz będzie klepnięty.
Majorze, chyba będziemy się musieli po coś wrócić.
O kurwa.